Hobby lekiem na depresję? Jak to możliwe? No właśnie, jest to jeden z tych nieoczywistych pomysłów, jak sobie pomóc, kiedy jest niefajnie. Przypomnij sobie swoje hobby z dzieciństwa. Takie hobby, które budziło cię rano, żeby coś porobić. Takie hobby, które zaprzątało twoją głowę cały czas. Takie hobby, które powodowało ciarki. Takie hobby, które no, zrobię co trzeba, byle znowu móc iść i robić to, co kocham robić. I teraz, jeżeli to oglądasz i nie robisz tego hobby, jeżeli masz depresję, stany lękowe, no ogólnie tak rzecz mówiąc, jesteś w słabym miejscu emocjonalnie, spróbuj przypomnieć sobie tamten czas, chociaż na chwilę, na minutkę. I zobacz, było fajnie. Na 100% założę się, że teraz w twojej głowie jest coś kompletnie odwrotnego. Skąd wiem? Bo ja tam byłem. I widzisz, hobby jest takim aktywatorem serotoniny. Serotonina to jest taki neuroprzekaźnik w naszej głowie, który w mózgu, który jest bardzo połączony z tym, że czujemy się lepiej niż gorzej. Leki depresyjne, okej, o tym będzie film kiedyś. Leki depresyjne stymulują serotoninę, żeby jej było więcej i więcej i więcej. A co jeżeli ty możesz sobie tak po prostu we własnym zakresie podkręcić swój własny poziom serotoniny? Jak to się dzieje, że ty możesz sobie osobiście dać lek antydepresyjny? Szok. Pomyśl sobie o tym swoim hobby. Może było więcej niż jedno hobby.
Wejdź na neta, na jakiś portal, który sprzedaje rzeczy do twojego hobby. Zobacz, ile by cię kosztowało rozpoczęcie, żeby coś małego zrobić. Tak na początek. Zobaczysz, jak twój nastrój automatycznie się zmieni, tylko szukając tego, jakby można znowu coś podziałać. Tylko tyle da ci taki mały zastrzyk ciut lepszego nastroju. Ktoś powie, no okej, ale ja w tym momencie jestem w takim miejscu finansowym, no że nie da rady nic dźwignąć. Okej, ja to rozumiem. Wejdź na YouTube'a. No okej, ty już jesteś na YouTubie. Krzysiek, ogarnij się. Wyszukaj na YouTubie osoby, które się zajmują twoim hobby. Pooglądaj to, jak ktoś inny robi to, co ty chcesz robić. Znajdź 2, 3, 4 kanały na YouTubie i oglądaj, po prostu oglądaj. Co to daje? A to daje niewiarygodne rzeczy. Po pierwsze, odciąga cię, wyciąga cię z miejsca, w którym teraz jesteś, chociaż na ten moment, kiedy to oglądasz. Daje ci zastrzyk serotoniny teraz, kiedy ty tego potrzebujesz. Zmienia kierunek twojego patrzenia z tego, gdzie ty teraz jesteś, gdzie nie jest fajnie, tam, gdzie jest fajniej. W pewnym stopniu zabiera cię do tego czasu, kiedy było ci w życiu lepiej na pewno niż jest teraz.
Ktoś powie, ale nie powinno się rozpamiętywać przeszłości. No nie powinno, ale teraz walczymy z większym wrogiem. Więc jeżeli dla ciebie powrót do przeszłości pozwoli ci zapewnić sobie lepszą teraźniejszość i przyszłość, no to tutaj nie ma nic złego w tym. Zacznij zmieniać miejsce swoich uczuć. Zacznij odcinać demony swojej obecnej sytuacji. Ktoś powie, no leki są od tego. Aha, no jasne. Ale leki nie pomogą ci zmienić myśli tak na dobre. A twoje hobby zrobi to tak. Nawet jeżeli ograniczysz swoją aktywność tylko i wyłącznie do oglądania, jak ktoś to robi. Można się śmiać. Jeżeli chcesz, możesz się roześmiać. Ale spróbuj. Spróbuj poświęcić 2 godziny. Przez 2 godziny nic, tylko oglądaj tylko to, co jest związane z tym hobby, które może warto byłoby wskrzesić. Może fajnie byłoby się tym znowu zająć. Spróbuj tego. To jest najprostsza, najbardziej prymitywna technika odwracania uwagi. Bierzesz coś, co sprawia przyjemność i wrzucasz tam, gdzie jest to potrzebne. Wrzucasz to tam, gdzie teraz są tylko i wyłącznie złe myśli, gdzie jest pustynia, gdzie jest tylko zniszczenie, płacz, łzy i nic pozytywnego tam nie ma. Dajesz taki mały promyk, który zacznie działać. To, że to zacznie działać, to już było w niepojętej ilości doświadczeń naukowych udowodnione, że tylko zmiana myślenia, zmiana punktu skupienia twoich myśli Zmieni twoje postrzeganie świata, twoją percepcję, twoją komunikację ze światem. Może lepiej, żeby budziło cię twoje hobby rano, a nie demony dnia dzisiejszego. Pomyśl, spróbuj, zaryzykuj na 2 godziny. A gwarantuję, że to się nie skończy na 2 godzinach.